Szanowni Państwo, wczesny poranek w Parowozowni Skierniewice równa się największą wystawą urządzeń SRK w Polsce.
Dokładnie.
Zapraszam.
W tej chwili jeszcze nie ma tutaj nikogo. Zresztą możemy zobaczyć, jest poranek, jest ładna pogoda, świeci słoneczko, ale już za kilka godzin będą tutaj całe tłumy ludzi. Jedni będą oglądać zabytki toczące się po szynach, a drudzy pójdą do tego budynku zobaczyć te zabytki, które dbają, by te pierwsze nie wjechały jednocześnie dwa albo więcej na ten sam tor. Szanowni Państwo, zapraszamy właśnie tutaj, tym wejściem do tego budynku, na tą wystawę i tych mniejszych.
I tych większych, by zobaczyć, pobawić się, podotykać tych jakże cudnych urządzeń zabezpieczenia ruchu kolejowego.
Właśnie, brawa tutaj dla kolegi. Kiedyś mówiliśmy bardziej zabezpieczenia ruchu kolejowego, dzisiaj sterowania ruchem kolejowym. Sterowanie ruchem kolejowym to mamy tam w LCS-ie. Czy tam będziemy szli?
Nie.
Tam nie. Idziemy tutaj.
Nie można.
Tu mamy urządzenia przekaźnikowe, mechaniczne i pragotowe.
Suwakowe. Ja jestem tutaj pierwszy raz i
Ja go tutaj pierwszy raz zabrałem.
moje pierwsze wrażenie, jak tutaj przyszedłem, to miałem takie: ile tego jest?
No cóż, chyba mieliśmy podobnie. Myślisz, że wszyscy ci, którzy patrzą, też będą mieli takie wrażenie?
Nie wydaje mi się.
Nie wydaje ci się? Mi się wydaje, że na pewno. No chyba, że ktoś naprawdę odwróciło ci się.
No właśnie chciałem to powiedzieć, tylko mi się tego odwróciło. No.
No cóż, szanowni państwo, mówiąc odwrotnie, mamy nadzieję, że na pewno nie będzie się tutaj państwo pod... Czekaj, co?
<laughs>
Wiesz co, jest wczesna godzina, mi się jeszcze czasami coś myli, ale wszystko ma swoje zady i walety. Nawet przyjście tutaj o wczesnej porze myślę, że może być ciekawe. A was zapraszamy. No dzisiaj to od 11, tylko zanim to zmontujemy, to już będzie po zamknięciu. W momencie nagrywania najbliższe dni otwarte to jest chyba 5 października, jakoś tak za 2 tygodnie weekend. I oczywiście przyszły, szanowni państwo, przyszły rok, przyszły sezon. Będzie tutaj można przyjechać standardowo, jeżeli kojarzę, pierwszy weekend miesiąca mniej więcej, plus oczywiście sławetne święto krzaka i buraka. Formalnie to było święto kwiatów, warzyw,
I krzewów.
krzewów. To dla tych, co lubią wąchać chwasty i wyrywać kwiatki. A my Panie Aleksandrze?
A my będziemy się bawić tutaj.
To co? Do dzieła, nie? To my się żegnamy, idziemy się pobawić, widzimy się później. Szanowni Państwo, ostatnia w tym roku okazja, by odwiedzić skierniewicką parowozownię już w najbliższy weekend 4 i 5 października. My osobiście pojawimy się tam tylko w niedzielę, w związku z powyższym każdego zainteresowanego już przemijającą techniką SRK, czy tą prawdziwą, czy tą z klocków, gorąco zapraszamy.